O kurczę, co jest? Słuchaj, bo my skoczyliśmy do szafy, a wyszliśmy jak zwykle w polu.
Czy to jest Narnia?
Słuchaj, bo, bo ja chciałem powiedzieć, o kur... my jesteśmy w Narni.
Czekaj, co?
No?
A gdzie moje frytki?
Frytki? Poczekaj, poczekaj. To ty nie zablałaś ze sobą tych frytek?
Myślałem, że ty je masz.
No ja, ja, ja zawsze trzymam jedną parę w gaciach, ale to dla mnie.
To się podzielimy.
Nic ci nie podzielę z tobą.
Dawaj frytki.
Nic ci nie dam.
Dawaj frytki.
<clears throat> Przepraszam. Co wy robicie na moim terenie?
Księżniczko, broń mnie. Broń mnie.
Kim wy jesteście?
Pytam, pytam jeszcze raz, pytam jeszcze raz, co wy robicie na moim terenie? Bubuś. Bubuś, bierz ich.
Daj mu frytkę. Jaki bubuś? O, co to za bubuś?
Bierz.
Ale, ale nie są marchewką.
Księżniczko, broń mnie.
Bubuś, ile razy mam powtarzać? Ty nie jesz marchewek. Mięso, to jest mięso. Tu jest dużo mięsa. Gdzie ten mały zielony? <gasps> Tu jest e, trochę mniej, ale...
Słuchaj, nie jestem zielony, tylko Maciuś.
Sałata. Ja chcę marchewkę.
Dobra, słuchaj mnie, Maciuś. Ja jestem król Aslan.
I super. Twój Bobo się na mnie dziwnie patrzy, jakby chciał coś.
No, od jego szkole na zabójcę.
Marchewek.
Nie wąchaj mnie. Chodź.
Mięso!
Chodź mi się.
Chcz.
No dobra, no i kim ty jesteś? Bo jestem Maciuś, a ty się dalej nie umiesz przedstawić. Wylatujesz mi z krzaków i myślisz, że jesteś co?
Powiedziałem, ja jestem król Aslan.
Tak, chyba w głowie u siebie powiedziałeś.
Ja...
Ta król, ty jesteś król, ta, to, to, to jest księżniczka.
To jest...
Kim jestem?
Gdzie są moi ludzie w ogóle?
No i ja mam księżniczkę i co?
A ja jestem królem i rządzę tym terenem, tym. I to jest mój e, syn, Bubuś.
Królik. Królik.
Wilk. Hienowilk. Nie możemy się z żoną jeszcze dogadać. Kim jesteś i co robisz na moich włościach? I ty też.
Ja jestem, Maciuś, ja jestem Maciuś, ale ty słuchaj, nie, nie rób takiej miny złej, a ty lepiej się przedstaw, co ty jesteś? No co ty jesteś?
Jestem... Ja jestem... Ty nie, nie wiesz, ja jestem Aslan, król Aslan. Ja rządzę tym całym terenem. Tym, tym wszystkim tutaj, co widzicie. Tym drzewem i krzakiem i tym Bobo.
Bobo?
No, mój Bobo.
A tą trawą też rządzisz?
Cześć. Jestem królikiem.
Też.
Tą trawą też rządzisz? A tą ziemią?
Ja się zastanawiam, co wy tutaj robicie.
No ja szczerze to ja się zgubiłem, bo wlecieliśmy w szafę i się pojawiliśmy tutaj. Ja nie wiem, co to za miejsce.
Czekaj. Czekaj. Jak ty masz na imię?
Maciek.
Maciek. Maciek. Maciek.
Ten Maciek? Ty jesteś...
Tak, ten Maciek od Sharikan V R.
Nie, nie, ten, nie. Ten Maciek, ten Maciek z, z tych legend, z tych, z tych... Czekaj, jak to szło? Czekaj. Zgubiłem wątek. To ty jesteś ten Maciek? Ten Maciek, ten Maciek z legend. Ja pamiętam, kiedyś dziadek mi opowiadał, był jakiś Maciek, taki mały, zielony, już teraz sobie wszystko przypominam, mały, zielony ludek, bo ty nie wiesz, u nas w mojej krainie trwa wojna od wielu, wielu lat. I podobno w legendach przychodzi Maciek i, i, i ratuje nas, i także Maciek i...
Słuchaj, przepraszam, że ci przerwę na chwilę.
E, tak.
Ale jaka wojna?
No wojna pomiędzy... E, pff, no.
Ej, Simba, Sim, Simba, czy jak tam się zwałeś?
Aslan.
A Aslan, Aslan, jak ja jestem królem? Jak to jest możliwe w ogóle? Ja i królem, czy ty mnie widzisz, jak ja wyglądam? Ty mi kit chcesz wcisnąć.
Tak, tak.
Nie, ty chcesz mi kit wcisnąć.
Była, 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 była kiedyś taka legenda, że tym, tą, zanim moja rodzina przejęła te całe królestwo, rządził wielki Maciek.
Słuchaj, ja coś czuję tutaj, coś tutaj śmierdzi, nie? I coś tu śmierdzi i to teraz nie ja.
Nie, chodź, chodź, ja ci pokażę, ja ci wszystko, ja ci wszystko pokażę, bo, bo naprawdę,
Słuchaj, nie podoba mi się, jak Bobo się na mnie patrzy.
ale odczep się, on po prostu, on, on, on jest, on, on jest zagubiony, on jest zagubiony, bo on chce marchewki, a nie może marchewki, bo musi mięso.
Ale kit mi chcesz wcisnąć. Kit chcesz mi wcisnąć.
Tato, daj marchewkę.
I mięso.
Marchewkę.
Mięso, nie denerwuj mnie teraz.
Masz marchewkę?
Nie denerwuj mnie teraz, bo cię wyślę do matki. Chodź, ja ci wszystko pokażę.
Nic mi nie będziesz pokazywał.
<laughs> Chodź.
Księżniczko? Księżniczko? Księżniczko, nie będziemy w tym świecie. Idziemy z powrotem do krzaków.
Chodź, ja ci wszystko...
Idziemy do krzaków.
Maciek!
Ale tam jest potwór.
Dla ciebie król Maciuś.
Maciek, zrozumie, chodź, chodź, ty musisz iść, nie możesz teraz pójść.
Król Maciuś. Cicho. Cii, cii. Twój pan mówi.
Chodź tu, chodź tam, chodź.
Twój pan mówi. Siad.
Ty nie jesteś moim panem. Zaprowadzę cię na moje włości, wszystko ci pokażę. I zrozumiesz, dlaczego jesteś taki ważny.
No dobra. Dobra. Dam ci jedną szansę tylko. Jedną szansę.
Okej, to za mną. Ty, ty, ty.
Ale księżniczka też musi iść, co ci?
Powiedziałem za mną.
Powiedziałeś, że tylko ja. A księżniczka co? Jak ty tak?
Powiedziałem za mną.
Tak, tak, chodź księżniczko, idziemy. Olał cię, dżentelmen. No chodź.
Także moi kochani, patrzcie, to, to jest moje królestwo, to jest moja chatka. No nie wygląda zbyt pokaźnie, no ale to...
No, no, no powiem ci, no powiem ci, że no podoba mi się. Lubię taki styl.
A, to dobrze.
Minimalizm, minimalizm widzę.
To git. No i słuchajcie, ja ci wszystko wytłumaczę, jak to wszystko się zaczęło. To było tak, że za jakieś sto lat temu przybył tutaj na, do, do, do mojej krainy, do moich pięknych włości tutaj tych e, oto. E, przybył jakiś mały zielony skrzat, e, Joda czy jak on tam, nie wiem, e, zaczął coś krzyczeć, że to jest jego królestwo i e, zaatakował mnie i moich podwładnych.
Przepraszam, powiedziałeś Joda? Mistrz Joda?
Tak, no tak, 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 on tak powiedział. Tylko że on się podaje za właśnie Maćka i wszyscy poszli za niego i te, teraz on...
Ja pamiętam tego dziadka. Ja pamiętam tego dziadka, wykorzystywał mnie do masażów. A mówił, że to trening, ale nauczyłem się fajnych rzeczy.
Jakich rzeczy?
No nauczyłem się czarować.
No to widzisz, dlatego jesteś taki ważny. Legendy mówiły, że przybędzie Maciek, wielki Maciek i nas uratuje.
Ty mi tak nie ciukluj. Tylko dorzuć tutaj trochę drewna.
Były legendy, były legendy.
Dorzuć trochę drewna, bo przygasia.
Ej, Bobuś, skocz po drewno tam.
No idź, babuś, bo nikt cię nie chce tutaj.
Bobuś. E, wszyscy mówią, że na nic, nic z niego nie będzie.
Ej, Simba, Simba, Simba.
Aslan.
Aslan, a słuchaj, no bo coś tam o wojnie mówiłeś, no i ty w co w tej wojnie i co ty oczekujesz ode mnie?
No,
Że wyciągnę miecz świetlny i zacznę machać?
nie wiem, co to jest miecz świetlny, ale tak.
A nie wiesz, co to jest miecz świetlny. A za Narnię skakałeś. Gdzie ten Bobo?
Nie ma, nie ma drewna. Nigdzie.
Halo, gdzie są wszyscy? Halo? Potrzebuję pomocy! Księżniczka Elizabeth zaginęła. Jest tu ktoś? Ktokolwiek? Księżniczko Elizabeth! Jesteś tutaj gdzieś w pokoju? Księżniczko Elizabeth! Księżniczka tu była. Czuję jej zapach. Halo, księżniczko? Księżniczko? Jesteś tutaj? Halo? O matko, o matko jedyna, o matko jedyna, moja głowa. Gdzie ja jestem? Co to jest za kraina? Niczego nie pamiętam. Pamiętam, że szukałem księżniczki, bo się zgubiła. Wszedłem do szafy i nagle się pojawiłem tutaj, w tej dziwnej krainie. W ogóle kto trzyma las w szafie, ja tego nie wiem. Rany Julek. Muszę jej poszukać. Może ją gdzieś tutaj szybko znajdę. Halo, księżniczko! Księżniczko, to ja! Twój strażnik!
Gdzie oni znajdę drzewo w lesie?
Halo?
Co oni sobie wymyślili?
O, przepraszam, przepraszam. Mała dziwna istoto, e, ale mówiąca. Jak cię nazywają?
Cześć.
Cześć.
Ten Bobo, królik.
Cześć, mnie nazywają <clears throat> Sharikan. E, szukam kogoś.
Skąd się wziąłeś w Narni?
Gdzie?
W Narni.
Padły w złym momencie, bo aktualnie prowadzimy wojnę.
E, aktualnie nie znam tego producent, producenta mebli, ale powiem ci, że wszedłem do szafy i nie wiedziałem, że tyle rzeczy można schować w szafie. E, szukam księżniczki. Taka podobna do mnie, włochata, ma uszy, ogon. E, niektórzy twierdzą, że ładna.
Z takim, z takim małym zielonym?
Tak, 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 tak.
A to nie widziałem.
Znaczy nie, czekaj. Jaki mały zielony? Dobra, nieważne. E, widziałeś ją?
Nie.
Znasz kogoś, kto by mógł mi pomóc w jej odnalezieniu?
Znam.
Fantastycznie. Prowadź, prowadź, zaprowadź mnie do nich.
Nie. A dasz mi marchewkę?
Powiem tak, jeżeli nie pomożesz mi znaleźć księżniczki, to wsadzę twoją głowę do tego wiaderka, a potem upcham cię w tej studni.
A są tam marchewki?
Tak, jest w pizdu marchewek.
No to na co czekamy?
Tu się losy naszego królestwa toczą. Jeżeli ja nie znajdę księżniczki, będę miał przesrane.
Dobrze. W takim razie chodź ze mną.
Dobrze.
Hej, hej, nie znalazłem drzewa, ale patrzcie, co przyprowadziłem.
Cześć! Albo
E,
O,
witajcie, nieznajomi. Nazywam się...
a nieznajomi, co ty gadasz, stary druhu Sharikanie?
<laughs> Maćku, nie teraz, kur... <laughs> Pojebały ci się wątki.
Ja, a,
Witajcie, nieznajomi. Kłaniam się nisko, zwą mnie Sharikan. Przybywam z odległej krainy, zza szafy.
e, gdzie to jest?
ja jestem Maciuś.
Jesteś Maciuś. Kłaniam się tobie, o nisko, Maćku. Widz...
Ja też się kłaniam.
Czuję...
O! O, nie pnąłem coś.
Szlachetny Maćku. Któż to za prostak stoi i jeszcze się nie przedstawił swego mienia? Czy to twój niewolnik jest jakiś? Służący?
Ogólnie to jest piesek, który ze mną lata, Simba. Atlas. Czy jak tam go zwali.
Aslan. Jestem królem.
Aslan. Aslan, tak.
Aslan, król Aslan.
Uda mówi, że...
Czego ty nie możesz zrozumieć?
Cały czas mówi, że Aslanem jest, a ja mówię do niego Simba, a nic nie umie odpowiedzieć.
Król Aslan. Ja rządzę tym tutaj, o, tymi włościami tutaj, ładnym krainą.
I mną.
Czekaj, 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 czekaj. Czym ty rządzisz?
No tutaj,
Mną.
Ogniskiem?
tym domkiem, tak, no mam ognisko swoje, mam swój domek.
<laughs> To, to, czekaj, to, to nawet ścian nie ma.
O, mam też łapeczkę.
To, tego nie można nazwać domem, okej? To są trzy skrzynki.
No, jak wejdziesz pod spód, to nie pada na ciebie i jest wtedy można sobie...
Wiesz, czy, czym jest strzecha? To nawet nie ma... Dobra, jest, jest, dobrze, fantastyczne królestwo. Powiedzcie mi, przybyłem tutaj w jednej sprawie. Szukam księżniczki. Czy widzieliście <clears throat> włochatą kobietę? Owłosioną?
Ja, ja, ja chciałem coś powiedzieć.
Proszę, mów, mów, szlachetnie urodzony Maćku.
Tylko, że ja... Tak, dziękuję, dziękuję. Ale chciałem coś powiedzieć właśnie też, nie? Bo ja najpierw chciałbym kaczuszkę rzucić na tym jeziorku. Pomożesz mi?
E,
<laughs>
rozumiem, że macie tu jakiś problem, tak? Halo, mówię do ciebie.
No jest to...
Patrz mi się...
Tak?
Na... <laughs> Ja mówię, to patrz mi w oczy.
Simba... Si... Ja już zauważyłem, że Simba troszeczkę nie kontaktuje.
Aslan.
Asian.
Simba, Aslan, jeden ciort. E, słuchaj, słyszałem, że macie problem.
On już mnie irytuje, on już mnie irytuje. Tak.
E, nie wiem skąd, ale tak mi się w głowie po prostu <laughs> pojawił, że macie problem. Patrzę na was i wiem, że macie problem. Słuchajcie, pomóżmy sobie nawzajem. Ja pomogę wam rozwiązać wasz problem, który nie wiem czego dotyczy, ale zaraz zapewne mi powiecie, a wy mi pomo...
What this?
No wzywałeś Simbę, to masz.
Czekaj, co tu się od...
Nie wiem.
To jak będzie? Pomożemy sobie nawzajem?
Tak, tak, oczywiście. Proszę, pomóż mi i weź go z powrotem do siebie.
Ej, Simba, dawaj tą łapkę.
Aslan!
Okej, e, mamy jakiś okrzyk?
Zanarnie!
Zanarnie.
No nie.
Siemaćka.
<clears throat> E, co wy robicie na moim terenie?
O, gadająca hiena.
Frytki!
E, co?
Gadająca hiena.
A ty niby kim jesteś?
No, jak, jak to kim? Hulkiem.
Kim?
Hulk Maciuś. Nie widzisz tego?
No nie chcę tutaj ten mówić nic, ale jaka taka typowa księżniczka, dowiem się, że on był jednak jakimś zaległym królem. I, i, i ona jest, ta postać jest zainteresowana.
Ej, czekaj, czekaj, to, to co chciałeś powiedzieć jest głupie, ale on mi podsunął fajny pomysł, bo teraz jest taki...
I ogólnie...
Nie kłóć się ze mną. Maciuś wygra. Siadaj.
Ała.
<laughs>
Złamałem sobie rękę.
Tylko ja, tylko ja mogę bić Maćka.
Simba, jest problem. Simba, jest problem. Bo moje nogi pokazują mi, że chyba chce mi się siku, ale nie wiem.
Co ci pokazują nogi?
No pokazują mi moje nogi, że chyba chce mi się siku, krzyżują się. Same.
Tam, tam, tam za, za, za drzewo może. Dziwny jest ten Maciek.
Just like the sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.